Kategoria skrzydłowy sezonu i brak nominacji w tej kategorii dla Orlen Wisły Płock. Czy to jest duże zaskoczenie?
No to jest spore zaskoczenie, bo, bo Wisła zawsze miała dobrych skrzydłowych, ma dobrych skrzydłowych. Natomiast tutaj obrady kapituły były trudne, emocjonujące i było w, w kim wybierać. Natomiast to nie zmienia to faktu, że to jest spore zaskoczenie i, i, i wybór, myślę, dla kibiców, trenerów, dla zawodników też będzie trudny. Mimo że, że mamy dwóch skrzydłowych z Kielc, to ich rywale wcale nie stoją na straconej pozycji.
Podczas obrad kapituły padło takie pytanie o to, kto być może jest najszybszym skrzydłowym w P G N I G Superlidze. Czy masz może jakieś swoje typy?
No i tu przy okazji padła odpowiedź, że chyba trzeba po prostu każdego wysłać, e, sprawdzić na setkę i, i zobaczyć, jak on, jak on biega. E, mam pewne typy, natomiast, natomiast tu chyba faktycznie trzeba by, trzeba by to sprawdzić. Wielu z nich po prostu, kolokwialnie mówiąc, śmiga tak szybko, że, że ciężko powiedzieć, czy Nai jest szybszy od, od Moryty, czy Moryto od Artemienko, czy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To są wszyscy świetni skrzydłowi i, i kapitalnie wykorzystują to, co skrzydłowy powinien robić najlepiej, czyli kontry. A który najszybszy, to już chyba stoper odpowie.
Natomiast Wisła zgarnęła z trzy nominacje w kategorii obrońca sezonu. Czy to znaczy, że Wisła w tym sezonie zbudowała najlepszą defensywę w Superlidze?
Można tak powiedzieć. Ja jestem zdania, że Wisła generalnie ma najlepszy sezon od, od lat, a to także dzięki, dzięki defensywie, która jak wiadomo jest kluczem w piłce ręcznej i to się, to się potwierdza w tych nominacjach, jaki będzie, jaki będzie wynik głosowania trenerów, zawodników, kibiców, no to, to zobaczymy.
Porozmawiajmy teraz o takim francuskim obrotowym w drużynie Barlinek, Barlinek Industria Kielce, mianowicie Nicolas Tournat. Jednogłośnie został nominowany w kategorii obrotowy sezonu, jedno, prawie jednogłośnie został nominowany w kategorii M V P sezonu. Czym Francuz tak czaruje?
E, trudno odpowiedzieć jednym zdaniem, natomiast według mnie obserwuję tego zawodnika od kilku, od kilku lat. E, to jest zdecydowanie najlepszy sezon e, Tournata. E, jest świetnym obrońcą, ale to co, to, co wyprawia, można <laughs> powiedzieć, w ataku, to też jest poezja piłki ręcznej. Myślę, że wielu zawodników w pewnych pozycjach, na których on się znajduje w ataku, dostając piłkę, oddałoby tą piłkę nie przeciwnikowi, ale koledze z drużyny, żeby tamten skończył akcję. A on rzuca. Rzuca z pozycji nieprawdopodobnych. Proponuję prześledzić czasami powtórki akcji, zobaczyć, to się dzieje tak szybko, że kibic często tego nie widzi, ale powtórki pokazują, że, że on czasami dokonuje rzeczy, które wydawałoby się niemożliwe.